Witam Was bardzo serdecznie, mamy jedenastego kwietnia. U mnie kwiecień zaczyna się trochę inaczej. Po tej szaleńczej gonitwie za linem ja zaczynam oczywiście swój spokojny kwiecień nad Liwcem. Rzeka, którą co roku odwiedzam, odwiedzam w kwietniu. Po co? Szukać będę jak co roku jazia, klenia i płoci. Chwilę rozstawiam federki, już jednego rozstawiłem. Sobie tutaj stoi, pogoda jest ładna, będę łowił dzisiaj wieczorem, jest godzina siedemnasta i jutro, dwunastego kwietnia, z samego rana jeszcze, jak będzie szarówka, wybiorę się, tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy będą brania? To się okaże. No, taką mam małą nadzieję, że te brania będą, tak więc zaczynam. Generalnie dzisiaj przyszedłem zanęcić łowisko, woda jest w Liwcu bardzo wysoka. Tutaj nie powinno być tej wody, ona oczywiście nie przeszkadza, jest już woda czysta, klarowna, tak więc ryba powinna brać. A, a jak będzie naprawdę, to się okaże. Łowię sobie jakieś czterdzieści minut na Liwcu już. Efektem tego mojego wędkowania jest, są dwie niewielkie płocie piętnastocentymetrowe. Brania cały czas są. Dostałem kiedyś takie pytanie, jak łowić na rzece, która ma trzydzieści czterdzieści centymetrów głębokości. Otóż tak wygląda właśnie sytuacja, że Liwiec jest jedną z płytszych wód, jeżeli chodzi o Mazowsze. Widzieliście to? Ja tego nie widziałem.
Liwiec jest jedną, płyt, Liwiec jest jedną z płytszych rzek na Mazowszu. Naturalnie, większość koryta rzeki właśnie tak wygląda. trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt centymetrów głębokości. To jest cały Liwiec. Ale branie! Jest! Jest ryba. No to już jest ładniejsza rybka. Proszę. Piękna liwiecka ryba. Cała w morce, cała, cała jest sypana tą morką y, tarłową. Nie wiem, czy to będzie widać akurat, ale jest cała w morce. Calutka praktycznie. Pięknie wzięła za sam koniuszek. Za sam koniuszek, w samą wargę. O, przed chwilą mówiłem o małych piętnastocentymetrowych płotkach, a ta ma śmiało ponad dwadzieścia. Tak więc jednak trzydziestocentymetrowa rzeka. No, śmiało ponad dwadzieścia, bo jest o dosyć długawa. Są efekty. Ja ją wypinam yy, i wypuszczam do wody za chwilkę. Dopiero dzisiaj zaczynam nęcenie na liwcu, tak więc no tak to wygląda. Małe płotki na początku, większe teraz. Piękna płoć. Jest kolejna ryba. Ale wlazła gdzieś za. Kolejna.
A już nie jest taka wielka, no ale to też płoć. Nie jest taka wielka. Jakieś piętnaście centymetrów. Samiec. Widać od razu, od razu, że to samiec. W tarle. Dochodzi godzina dziewiętnasta. Powoli kończę wędkowanie. Główny cel dzisiejszego wypadu yy, wykonany w stu procentach. Podnęcone łowisko. Na początku małe, piętnastocentymetrowe płotki. Później udało się złapać te trochę większe, dwudziestopięcio-, dwudziestosiedmiocentymetrowe płocie, tak więc jak najbardziej jestem zadowolony. Główną przynętą była oczywiście pinka i białe robaki. Tak zawsze staram się tutaj te ryby zachęcać takimi przynętami. Oczywiście mam i czerwone, i pelet bardzo drobny. No ale to jak, naj, jak, naj, jak widać najwyraźniej płotki lubią białe robaki. Pinkę, białe robaki, tak więc to się sprawdziło. Dziś generalnie miałem donęcić, zrobiłem to. Jutro, jeżeli pogoda na to pozwoli, wstaję rano, przychodzę na to samo miejsce i próbuję dalej. No i mamy kolejny dzień. Godzina szósta. Jest dość ciepło, ale pogoda już jest całkowicie inna, jak była wczoraj. Mamy dużo chmur. Wczoraj niebo było praktycznie czyściutkie, bez żadnej, bez żadnej chmurki. No dzisiaj tych chmur przybyło, ale taka miała być pogoda. Spodziewane, spodziewane są też burze. Mam nadzieję, że taka nie przyjdzie. Więc ono, wczoraj donęciłem, połapałem trochę płoci. Dziś rozstawiam tam w, tych, w tym samym miejscu wędki. No i zobaczymy. Zaczynam wędkowanie. Kolejna niewielka płoć. No proszę, kolejna niewielka płoć. Ta ma z piętnaście centymetrów. One wszystkie są takie chropowate. Widać, że są cały czas w tarle. No i co? Ładne te płotki. Wczoraj były pod koniec dnia już trochę większe. Te są na razie małe, podeszły, ale zobaczymy, co się dalej będzie działo.
Nie wiem, co to jest, ale jest bardzo waleczny. To będzie płoć chyba. Tak, ładna płoć. Ładna płotka. Oj, taka piękna płoć. O, proszę. Piękna. Podejrzewam, że dwudziestopięciocentymetrowa płotka. Mamy coś większego. O ile się nie zerwie. Kolejna ogromna płoć. Piękna płoć. No, proszę, jaka płoć. Dla takich płoci warto nad Liwiec czasem przyjechać. Piękna, ona ma ze trzydzieści, ze trzydzieści trzy cztery centymetry śmiało. Naprawdę piękna, za chwilę ją pokażę. I kto by pomyślał, że w Liwcu są takie płocie. Ona ma około trzydziestu trzech pięciu centymetrów. Gruba, widać, że w tarle. Przepiękna, wielka płoć. Za chwilę sobie zrobię z nią zdjęcie. Naturalnie ją wypuszczę, bo szkoda takiej mamuśki grubej. Tak więc warto, warto czasem podjechać nad Liwiec, mimo że, te, mimo że jest to płytka woda, bardzo płytka. Naprawdę są tutaj ryby. Proszę, piękna, trzydziestocentymetrowa, trzydziestopięciocentymetrowa, śmiało mogę to powiedzieć, płoć śliczna. No, jak się najeżyła nawet. <laughs> Piękna. Zobaczcie, moje wędki są ustawione pod kątem prostym do nurtu rzeki, a przynęta nie znajduje się na środku. Byłoby to pomyłką, bo jest w Liwcu dziewięćdziesiąt pięć procent dna to żółty piach, tak więc tam ryba na pewno nie stoi, ryba się trzyma na pewno burty, dlatego ja swoje przynęty podaję tam.
To jest jakieś czterdzieści metrów w dół rzeki i odsuwając się od brzegu jakieś trzydzieści, czterdzieści do pięćdziesięciu, sześćdziesięciu centymetrów w nurt rzeki. Jeżeli ryba stoi przy burcie, na pewno zaatakuje naszą przynętę, w tym wypadku są to białe robaki i pinka. I dlatego, tak jak widać, podchodzą te płocie. One trzymają się brzegu, gdzie się wycierają na pewno, ale oczywiście gdy zobaczą czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów yy, przynęty od brzegu, na pewno ją yy, spróbują pobrać. Ważnym też elementem, łowiąc na liwcu, jest to, aby w miejscu, gdzie podajemy przynętę, w tym wypadku to jest jakieś pięćdziesiąt metrów, nie przebywali żadni ludzie. To jest generalnie najważniejszy element, bo jeżeli będziemy stali tutaj, wiadomo, rybę płoszymy sobie pod nogami, tam ryba podejdzie, ale jeżeli ktoś będzie dalej stał, nie ma sensu to yy, podawanie tam przynęty, bo na pewno ryba się spłoszy. Generalnie na liwcu chodzi o tą zasadę, żeby przynętę podać jak, naj, jak najdalej od siebie, ale w drugą stronę też jak najbliżej brzegu. I wtedy ryba podejdzie. Sprawa się udała, muszę powiedzieć. Czekałem tu i na płocie, na klenie, na jazie. Najwięcej trafiło się płoci, nie złapałem żadnego klenia. Miejsce jak najbardziej fajne, fajne. Liwiec jest o tej porze bardzo przyjemny. Rzeka mimo swojego szybkiego nurtu nie sprawia żadnych problemów wędkarzom. Ryby były, były piękne płocie, które tutaj o tej porze roku zazwyczaj się pokazują. Pogoda sprzyja. Woda jest dosyć ciepła już jak na tą porę, a wiadomo, liwiec płynie szybko i w okresie kwietniowym wcale tak szybko się nie nagrzewa. Inna, inna sytuacja jest całkowicie w lecie, gdy woda jest bardzo płytka i generalnie myślałoby się, że liwiec nagrzewać się będzie bardzo wolno. Wręcz przeciwnie, liwiec w czerwcu, lipcu jest naprawdę ciepłą wodą, powyżej dwudziestu dwóch stopni. Ale teraz mamy kwiecień i generalnie w kwietniu nastawiamy się na te ryby wczesnowiosenne, takie jak jaź, kleń i płoć. Powoli będę się zwijał, bo jest już godzina dziewiąta. Dzisiaj połapałem tylko dwie godziny. Yy, ale efekty były jak najbardziej. Yy, można być zadowolonym. Gruntówki jeszcze stoją, zaraz je będę zwijał. No i co? Były płocie.
A zobaczymy, gdzie następnym razem pojedziemy, na jaką rybę. Generalnie, tak jak zawsze w kwietniu przyjeżdżam nad Liwiec, zawsze coś połapię. No i teraz też połapałem piękne trzydziestocentymetrowe płocie. To już naprawdę konkretna płotka, tak więc ja się zwijam, a wy czekajcie na następny film z W M H. Trzymajcie się. No i zobaczcie, miałem się już zwijać, <laughs> a tu kolejna płotka. Piękna. Ona ma ponad trzydzieści centymetrów śmiało. Ściągam już wędki. Akurat zacząłem ściągać gruntóweczkę i się trafiła kolejna, ale ta już ostatnia, bo zwijam wędki, lecę do domu. Trzymajcie się.